Pani dyrektor, jakby miała Pani wskazać najważniejszą rolę publicznych służb zatrudnienia, to co to by było?
No to reagowanie na zmiany, które się dzieją w otoczeniu na rynku pracy przede wszystkim. To jest odpowiedzialność za sytuację na rynku pracy. To są dokumenty strategiczne, które powstają, nadają kierunek, w jakim polityka regionalna rynku pracy powinna się rozwijać. To też troska o mieszkańców, no przede wszystkim osoby bezrobotne poszukujące pracy. To jest stworzenie warunków do tego, aby zapewnić im możliwości poszukiwania pracy w bezpiecznych warunkach, no i takiej pracy dobrej jakości.
A jakie najważniejsze wyzwania teraz czekają pracowników właśnie tej instytucji?
No przede wszystkim mamy do wykorzystania ponad 93 miliony środków z programu Warmia Mazury, Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur, na programie aktywizacji zawodowej, które będą realizowały powiatowe urzędy pracy. To jest ważne wyzwanie, dużo zadań w ramach tych funduszy będziemy realizować. To są dwa olbrzymie projekty, które Wojewódzki Urząd Pracy będzie realizował, takie innowacyjne. Jeden projekt jest na zaimplementowanie metody analizy transakcyjnej do poradnictwa zawodowego, a drugi właśnie na wypracowanie narzędzi, które pozwolą nam pozyskać na rynek pracy biernych zawodowo. To też taki nowatorski, takich narzędzi jeszcze nie mamy, a ponieważ widzimy w biernych zawodowo duże, duże zasoby osób, które możemy na rynek przywrócić, a rąk do pracy po prostu brakuje.
Chciałam jeszcze zapytać o sytuację polskich uczniów w szkołach tutaj u nas na Warmii i Mazurach, ale nie tylko. Jak teraz edukacja wpływa na sytuację na rynku pracy? To jest ułatwienie, jakby szkoła przygotowuje do tego, żeby się odnaleźć na rynku pracy?
No wie pani, na szczęście od 2019 roku, kiedy powstały szkoły branżowe pierwszego, drugiego stopnia, więc coraz więcej mamy osób wykształconych w takich zawodowo. Natomiast no, mamy duże potrzeby osób z wykształceniem zawodowym, czyli takich specjalistów, pracowników do takich robót budowlanych, bo mamy duże potrzeby w branży transportowej, budowlanej, ale też i medycznej. Potrzebujemy specjalistów, lekarzy, pielęgniarek, nawet psychologów, psychoterapeutów, bo czasy są teraz coraz trudniejsze, więc no, głównie jakby do rynku kształcą szkoły zawodowe, choć nie tylko, bo oczywiście też osoby, które wybierają kształcenie ogólnokształcące, potem idą na studia, więc również wybierają zawody w późniejszym etapie i wracają na rynek jako specjaliści w swoich zawodach. Więc no, generalnie edukacja po to jest, by kształciła, no powinna pod potrzeby rynku pracy. Jeśli rzeczywiście będą brane pod uwagę te potrzeby, no to wtedy większe szanse, że ci ludzie rzeczywiście kończąc swoje szkoły spotkają się z zawodem.
Lekko niepokojący jest fakt, że według statystyk przeprowadzonych wśród polskiej młodzieży ponad połowa, no w zasadzie około 70% deklarowało, że w przyszłości chce wykonywać zawód na przykład influencera. Jak pani się do tego odniesie?
No wie pani, to jest teraz bardzo modny zawód. Myślę, że imponuje młodzieży, dlatego że to są osoby, które też pełnią takie funkcje celebrytów. Oni są medialni, więc no też jest to, wie pani, jakaś tam możliwość. Można wybrać taki zawód. Czy dla połowy tej pracy wystarczy? Nie sądzę, ale wie pani, wydaje mi się, że najważniejsze w tym, żeby każdy wybrał taki zawód, do którego czuje pasję, do którego predysponują go jego predyspozycje zawodowe, no i też w który rzeczywiście, na który jest zapotrzebowanie na rynku pracy. Wtedy jakąkolwiek pracę młodzi nie wybiorą, no to będą się spełniać i będą robić kariery.
Panie marszałku, służby zatrudnienia świętują, chociaż no, chyba mają co, bo bezrobocie w województwie tak historycznie najniższe.
No, dzień służb zatrudnienia, publicznych służb zatrudnienia to jest wielkie wydarzenie, jakby nie było. Tym bardziej, że w naszym województwie, mimo zapaści lekkiej gospodarczej, na koniec roku odnotowaliśmy bezrobocie na poziomie 39 300 osób. To jest jedno z najwyższych osiągnięć i to bezwzględnie jest wielka praca właśnie pracowników Wojewódzkiego Urzędu Pracy, ale też i pracowników Powiatowych Urzędów Pracy, którzy z sobą ściśle współpracują. Chcę też przyznać, że w ubiegłej perspektywie finansowej 14-20 naprawdę solidnie wykonali zadania z RPO. Teraz w FEWIM-ie Wojewódzki Urząd Pracy łącznie z powiatowymi urzędami pracy otrzyma kwotę, już otrzymał 126 milionów euro, to jest ponad pół miliarda złotych i ten proces już się zaczął we wdrażaniu. A to oznacza, że ten dzień dzisiejszy jest takim, gdzie warto podziękować, warto pogratulować, ale też złożyć serdeczne życzenia, aby nie schodzili z tonu, bo jest to niezwykle potrzebne. Województwo jest specyficzne. Trzeba też przyznać, że teraz pracodawcy też bardziej ostrożnie podchodzą w poszukiwaniu pracowników, szukają bardziej wykwalifikowanych pracowników, ale ta ostrożność jest też większa. Stąd też wierzę, że przy wdrożeniu środków i tych, co ma WUP, ale też co ma FS, też co ma FRR, ta sytuacja na rynku pracy się poprawi. I to jest też wielka zasługa właśnie publicznych służb zatrudnienia.
Te pół miliarda, o których pan powiedział, to na jaką perspektywę to są pieniądze?
To jest w FEWIM-ie, czyli Funduszu Europejskim na lata 2021-2027.
Czyli do 27.
To trwa już i to jest też pokaźna kasa. I ja wiem, że nasz Wojewódzki Urząd Pracy z powiatowymi zawsze mieścił się w czołówce w całym kraju i z pewnością też tak będzie i w tej perspektywie.